Ahoj, siemanko, z tej strony Sajmin, witam was w kolejnym odcinku z serii testowania samochodów w Forzie Horizon cztery. Tak jak obiecywałem, w dzisiejszym odcinku będzie Isetta, kompletnie stuningowana i oczywiście bez żadnych systemów, jak to jest u nas na odcinkach. Odsyłam do pierwszego odcinka, wytłumaczyłem dokładnie, o co chodzi z tym. Bo ja się boję, jak tam podjadę. Nieważne. trzy, dwa, jeden. Boję się, że ta Isetta się przewróci. Ale jedź, przyspieszaj. Widzieć popch. Okej. Cięcie. Słuchajcie, dla Isetty to jest za trudne, więc ominiemy te kółka i po prostu od wyniku końcowego odejmiemy jeden kilometr na godzinę. Tak będzie chyba najlepiej. A teraz ja jakoś spróbuję się rozpędzić. No może teraz się uda. Już. Jest! Kurde. I teraz gaz w podłogę. To będzie chyba najwolniejszy czas jak dotąd na naszym torze. Jeszcze kiedyś może tutaj Pila zaprosimy, to będzie jeszcze wolniej. Okej, widzimy się, jak będę przy fotoradarze. Zarejestrowane, zmierzone osiemdziesiąt cztery czterdzieści pięć i zapiszę to na samym dole, no może nie na samym, bo jeszcze Pil P pięćdziesiąt jest, ale zapiszemy to prawie na samym dole. P S osiemdziesiąt cztery czterdzieści pięć było. Okej, teraz już sam dół czeka tylko na Pila. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie kanał, zostawcie tutaj łapeczkę w górę i oczywiście dzwoneczek, żeby nie przegapić live'ów ani innych odcinków z Forzy i Farminga. Siemanko!